Zgodziłem się wziąć tego trupa na siebie. Na początku nie do końca mi się to widziało, bo za zabicie szlachcica jest kara śmierci. Ale zdałem sobie sprawę, że skazani na karę śmierci mogą wybrać dowolny ostatni posiłek. A ja zawsze powtarzam, zjem perliczkę i mogę umierać. I dotrzymam słowa.
Tak, oto Bogdan, okrutny morderca.
Mhm, dobrze. A jeszcze dla formalności, Bogdanie. W jaki sposób zabiłeś Henryka?
Jak? Normalnie, no. Jak Pan Bóg przykazał.
Nie podpowiadamy.
Strze. Z trzech metrów go zaszedłem od tyłu i nożem. To znaczy, że ja nie zjem perliczki?
Bogdanie, zjesz perliczek, ile tylko będziesz chciał. Jesteś bogaty.